Witajcie kochani w ten upalny dzień. Nie wiem jak u Was, ale u mnie jest naprawdę gorąco i trzeba szukać cienia, żeby w ogóle wyjść na dwór. Także dzisiaj tak szybciutko przychodzę do Was z bardzo lekką i przyjemną lekturą właśnie na takie letnie, wakacyjne dni. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Książka, z jaką do Was dzisiaj przychodzę, jest Renaty Kosin. Wszystko będzie dobrze. Nie wiem jak Wam, ale mi bardzo ta okładka się podoba. Jest taka typowo wiosenna, z kwiatkami, bardzo ładna. Szczerze mówiąc, opis mnie bardzo zachęcił do tej lektury, ale jak czytałam ją, to całkiem inaczej wyobrażałam sobie tą książkę. Znalazłam się w całkiem innej historii niż tutaj ten opis na okładce. Historia rozgrywa się w takiej niedawnej naszej rzeczywistości, czyli podczas pierwszych zakażeń koronawirusa, pierwszych dni pandemii, gdzie właśnie nikt nic nie wiedział i wszyscy się bardzo bali. Jest to historia, która troszkę się tak czytało, jakby takie wspomnienia tego, co było dość niedawno u nas i troszkę tak szybko mi minęło i jakoś nie byłam zbyt ciekawa, co tam się stanie podczas tej pandemii, bo wiadomo, ona niedawno była i właściwie nadal jest. Historia pokazuje nam, jak bohaterowie radzą sobie podczas wszystkich obostrzeń, że obawiają się o swoje życie, o życie swoich bliskich, o to, że ktoś zostanie zarażony, albo oni sami przyniosą wirusa do domu. Każdy jest ostrożny, ale każdy czuje się ograniczony oraz taki, który są bardzo niedoinformowani. Cały czas szukają jakichś informacji, które udzieli im internet, chociaż nieraz są tam fałszywe informacje. Nasza główna bohaterka Ida mieszka ze swoim synem, już właściwie prawie dorosłym, i razem starają się jakoś przetrwać ten trudny okres, ale bardzo kobieta martwi się o swoje starsze ciocie, o Wandzie i Ofelię, które mieszkają dość blisko, ale nie życzą sobie odwiedzin Idy ani jej syna i bardzo nie chcą się spotykać, są bardzo ostrożne, stosują się do wszystkich obostrzeń i tak przynajmniej Ida myśli, ale tak naprawdę ciotki są bardzo <laughs> rozrywkowe, potrafią zrobić dużo zamieszania, właściwie też niepotrzebnego.
Kombinują, a także chyba z nudów trochę zaczynają wchodzić takie technologie niedostępne dla nich, jak internet, komputer i inne sprzęty, co powoduje bardzo dużo zamieszania i śmiesznych sytuacji podczas czytania, więc możemy się też troszkę pośmiać. Ciotki wpadają na genialny pomysł, że poszukają męża Idze w internecie, więc wyobrażajcie sobie, co to było za zamieszanie. Książka czyta się bardzo szybko, lekko, przyjemnie, ale to nie jest taka historia, która zapada w pamięci na bardzo długo. Jest to historia, którą przeczytacie i po jakimś czasie zapomnicie. Może tą książkę bardziej by się też spodobała osobom, które kiedyś po nią sięgną, gdy nie będzie już tak głośno o koronawirusie, żeby po prostu poczytać, albo osoby, które na przykład są teraz młode i tak tego nie odczuły. To jak najbardziej polecam ją. Oczywiście można ją zabrać na wakacje, tak dla oderwania się od rzeczywistości i po prostu dla zabicia czasu. Nie jest to historia, która wprowadza w nasze życie jakieś konkretne wnioski, czy może jedynie to, że nie szukajmy na siłę komuś męża, żony. To jest jedyny taki wniosek z tego, bo naprawdę mogą się dziać tutaj różne nieporozumienia i też przykrości, ale więcej Wam nie zdradzę, jak to się skończyło, ale ciotki naprawdę zrobiły w tej książce dużą robotę, więc fajnie się to czytało, bo naprawdę można się pośmiać. A takie książki od czasu do czasu na poprawę humoru są potrzebne jak najbardziej. I to chyba by było na tyle o tej książce. Dajcie mi znać, czy lubicie od czasu do czasu takie lekkie historie. Ja już pisarkę znam, już jakieś książki jej czytałam i powiem Wam, że chyba ta jest najbardziej taka lekka z tych, co czytałam, tak mi się kojarzy. No i dajcie znać, czy wolicie historie takie lekkie, czy może takie, z których możecie wyciągnąć jakieś wnioski lub jakieś historie, które na przykład są bliższe waszemu życiu. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, a ja już będę się dzisiaj z wami żegnać i idę trochę się ochłodzić, zrobić sobie jakąś mrożoną kawę i odpoczywać, bo naprawdę jest bardzo, bardzo gorąco. Życzę Wam, kochani, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!